Quad ARCTIC Cat. Podnosimy przebieg. A dlaczego podnosimy przebieg? Wszyscy cofają, a ja będę dawał do przodu. Dlaczego? Ponieważ była pomyłka na jakimś tam przeglądzie. No i zegary już rozebrane. Musiałem wyjąć cały wyświetlacz. Warunki to spartańskie w garażu, ponieważ nie bardzo idzie. Trzeba było rozlutowywać, żeby ten e, licznik wyjąć. Więc spróbuję e, ten EPROM wylutować. Już przyniosłem sobie e, palnidło, że tak powiem, lutownicę, taką dmuchawkę i będziemy wywalać go i na programator zobaczymy, co się da z tym zrobić. Udało mi się wylutować tą pamięć, a tam gdzieś podkłada mi spadła jedna pensetka, będę musiał szukać. Idę wrzucać to w programator. No i powiem Wam, trochę się namęczyłem, nie mogłem znaleźć kalkulatora do tego. I prog tutaj pracuje i znalazłem, to jest ARCTIC Cat i ja znalazłem od Goldwinga dziewięć trzy C pięćdziesiąt sześć i przebieg się nam zgadza czternaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt. Zmienimy na piętnaście tysięcy i wrzucamy, zobaczymy efekt. No i poszło piętnaście tysięcy. Zmiany w dwóch ostatnich linijkach. No i robota zakończona. Testujemy. Licznik jeszcze nie jest złożony. Muszę go docisnąć, żeby było widać na wyświetlaczu odczyt. Jest zakładane piętnaście tysięcy, także jest elegancko. No tu rameczkę włożymy i będzie można już składać. Tak na razie uruchomiłem tylko na luzie, że tak powiem, wyświetlacz jest teraz nie, nie złożony jeszcze, więc on nie, nie ma połączenia, ale jest ok, czyli przebieg mamy piętnaście tysięcy, naprawa przebiegła pozytywnie. Oczywiście nadmieniam, że nie jestem w ogóle żadnym fanem cofania liczników. Tutaj dawałem do przodu, po to, żeby po prostu naprawić sytuację. Nie jestem zwolennikiem cofania przebiegów, jeżeli chodzi w celach zarobkowych, sprzedażowych i tak dalej, tylko i wyłącznie w celach naprawczych, czyli wymiana licznika i tak dalej. Pozdrawiam, cześć.